Obiekt możemy już obejrzeć w pełnej okazałości. W środku i na zewnątrz trwają nieliczne kosmetyczne poprawki. Brakuje wyposażenia i atmosfery, którą wprowadzi odpowiednie wyposażenie, a przede wszystkim sami użytkownicy. Zanim w wieży pojawią się pierwsi zwiedzający, obiekt musi przejść konieczne odbiory techniczne.
Rozpoczynamy ten najtrudniejszy w procesie budowlanym zawsze element, czyli komplet odbiorów wszystkich służb i służb nadzoru budowlanego.
Odrębną sprawą jest wyposażenie wieży. Tutaj mamy zamówione meble, sprzęt elektroniczny, bo elektroniką będzie ten obiekt mocno nasycony.
Władze miasta za wszelką cenę uniknąć chcą błędów i niedociągnięć, które mogłyby stanowić potencjalne zagrożenie czy świadczyć o niedokładności. Stąd brak pośpiechu i starania o to, by przed otwarciem wszystko dopięte było na ostatni guzik.
Chcielibyśmy dopieścić każdy szczegół, tak żeby już w momencie, kiedy będzie udostępniona dla mieszkańców, nie były tam prowadzone żadne prace. Widać tutaj jeszcze ślady działania ekip budowlanych, słychać odgłosy. To też dlatego, że chcemy wieżę potraktować jako pewną całość, także z elewacjami przyległych kamienic.
Wieża po otwarciu stanowić powinna obowiązkowy punkt odwiedzin nie tylko dla przyjezdnych zwiedzających, ale i dla samych Świdniczan. Rozpościerająca się z tarasu widokowego panorama Świdnicy i okolic zapiera bowiem dech w piersiach.
Stoimy na tarasie, z którego można wgapiać się w Świdnicę godzinami, rozpoznawać budynki, rozpoznawać stare fortyfikacje, oglądać układ przestrzenny, patrzeć na Karkonosze przy dobrej widoczności. Zresztą i Sky Towera można stąd dojrzeć.
Założeniem władz miasta jest jednak, by obiekt żył nie tylko dzięki punktowi widokowemu.
Można urządzić na poszczególnych kondygnacjach wystawy tematyczne, można tam właśnie poprosić świdnickich artystów, żeby swoją inwencją wzbogacili wystrój wieży.
Gdzieś pewno na horyzoncie będziemy myśleli o kawiarni w wieży, ale to jeszcze kilka lat musi upłynąć, zanim skończy się okres trwałości projektu unijnego. Także powoli, powoli będziemy pewno tą wieżę doposażać. Lokalna organizacja turystyczna, która będzie operatorem wieży, myśli też o różnego rodzaju zawodach sportowo-rekreacyjnych, bo dość popularny w tej chwili na świecie są zawody tower running, biegania po wszelkiego rodzaju wysokich klatkach schodowych. Piotr Snopczyński, nasz wspaniały himalaista, też już miał parę swoich pomysłów na temat różnych przewieszek, zjazdów z wieży, wspinaczek.
By otoczenie współgrało z efektem końcowym, zadbano także, by elewacje bloku śródrynkowego przeszły tak potrzebny remont. Widać już jego pierwsze skutki.
Chcemy zagospodarować dziedziniec, chcemy, żeby tutaj Świdnicki Ośrodek Kultury potraktował to jako przestrzeń też działań artystycznych, filmowych, muzycznych, teatralnych, więc Tak jak powiedział prezydent Pałac, chcemy, aby na dziedziniec przy wieży trafiły krzesła reżyserskie, które tymczasowo stoją w Multikinie. Więc powoli, powoli będziemy to wszystko zagospodarowywać.
Odbudowa wieży ratuszowej w samym sercu Świdnicy rozpoczęła się w czerwcu 2010 roku. W stanie surowym miała być gotowa jeszcze tego samego roku, lecz wykluczyła to m.in. kwestia fundamentowania, jeden z najtrudniejszych zdaniem władz miasta momentów całej inwestycji.
Liczba pali, ich rozmieszczenie musiały być na bieżąco korygowane, dlatego że też sztuką było ocalenie tych pozostałości wieży historycznych. Mieliśmy tutaj taki kikut gotycki, który musiał być jakby zachowany i to powodowało, że przed rozpoczęciem budowy tak naprawdę nie można było do końca precyzyjnie zbadać nośności podłoża.
Momentem przełomowym dla Świdniczan było wciągnięcie na sam szczyt wieży łącznie kilkudziesięciotonowych hełmów. Tę spektakularną akcję oglądały wówczas tłumy Świdniczan. Możliwość zwiedzenia obiektu będzie miała miejsce prawdopodobnie na przełomie sierpnia i września tego roku.